Zagrajmy jeszcze raz. No dobra, spróbujmy za te 20, no już trudno. Najwyżej przegram 20 orenów jeszcze, ale to spoko. Tam poleciałem po zbyt grubych stawkach ostatnio. Dobra, mamy trójkę, no podnieśmy. Okej. Podnieśmy troszkę. Dwie szóstki. No podnieśmy. Dwie szóstki, dwie czwórki. Dwie, mamy piątkę. No jak on tam coś z tego wytrzaska, to ja trzasnę za... Uuu, trzy trójki. Nie, no to jest, nie ma szans. Jeśli on teraz coś rzuci... I tak zostaniemy. Dzięki, Odo. <laughs> Teraz już... Nie! Odo, nie. Czekaj. Kolego, mój drogi. Panie łaskawy. No mówże, już mówię. Chciałbym się przespać u ciebie. Znaczy tu pomedytować, nie żeby coś. Aha, nie mamy żadnego poziomu. Czy ja chcę się do świtu kimać teraz? Niech będzie i do świtu, nie? Zerknijmy. Mamy troszkę pieniędzy. Musiałbym pójść... Co w ogóle ten ma w On bogaty i tak jest. A weźmy sobie krzesiwa. Dobra, zbroja zbroją. Wyjdźmy sobie na dwór. Dobra, a to sobie coś tam montuje. A my ruszamy. Ruszamy na podbój. Ty, panie majster, co cię tak rzucało?
Ciężka służba.
Okej, u Oda jeszcze z Mikulem nie graliśmy. Powinniśmy jeszcze zajść do krypty jeszcze raz.
Moja Ilza. Moja droga Ilza. Otruło moją Ilzę. Aha, mamy tutaj, o właśnie, mamy ten dla Abigail. Polecimy po kolei.
Czego chcesz?
Co jeszcze zobaczyć tu? Właśnie, chciałbym ci sprzedać po pierwsze połowy bargestów. Po piątkę za sztukę to nie jest źle, to tutaj mamy, o właśnie, 50 orenów od niej za to. Okej.
Czego chcesz?
Przyniosłem płatki białego mirtu.
Świetnie. Teraz przyrządzimy z nich miksturę.
Jak się ją robi?
Interesują cię wiedźmie tajemnice, co? Jeśli przyrzekniesz, że nikomu nie przekażesz tej wiedzy, zdradzę ci sekret.
Przyrzekam.
Słuchaj więc uważnie. Weź 2 uncje trupiego jadu. Zmieszaj je z garścią płatków białego mirtu. Wymów swoje imię w spak. Zakręć się 3 razy przez lewe ramię, spluń w ogień i wymieszaj ponownie.
Strasznie to skomplikowane.
Wiedziałam, że żaden mężczyzna nie zrozumie wiedźmiej magii. Daj mi chwilę na przygotowanie mikstury.
Do zobaczenia.
Okej.
Fajny masz miecz.
Nic, Alwin, nie pogadamy.
Wróć później. Jestem zajęta.
Dobrze, weźmiemy sobie od ciebie krzesiwo jeszcze. Okej, to zejdźmy sobie teraz do krypty. Zajrzyjmy, co tam w krypcie się wydarzyło po moim wybiciu potworów. O, bo podejrzewam, że coś tam się zadziało. Jeszcze nie wiadomo co. Zaraz się okaże. Jakiś Jozin z Bazin się zaląkł. Nie, Jozin z Bazin to już zabity jest. To może być jakiś inny. Nie strasz mnie tam, panie. Czego tutaj, kurde, pod krypto leżą czachy? A kurde, ja nie mam kota. Dobra. Wejdźmy na górę z powrotem. Muszę sobie zrobić kota. Kota. Kota.
Alchemia, kot. Okej. Kimaj się tam godzinkę. Kimnijmy się godzinkę. Zejdźmy do krypty. Hops. No hops, panie Wiedźmin. Ciekawe, no właśnie, kurde, nie wiem, co z tymi gulami dla Kalksteina. Zaraz zajrzyjmy sobie do plecaka, gdzie jest ten kocur. Drinkuj. Sprawdźmy sobie rytuał magii. A, no właśnie. Co my tu mamy? Styl silny. Nie, to jest szybki. Przebili ścianę, ale kurde. Lezie tu coś. Jest kolejny gul. O, super. Okej. Kurde, tu... O nie! Dwóch. Wow. Tyle guli. A ja nie mogę z nich nic wyciągnąć. No przecież... Jakaś masakra. Tyle okazji, żeby te gule pozabijać i zdobyć te... No, jakaś posoka, ale to mnie nie interesuje, no. Ciało. Kurde, co ja tu znalazłem? Co tutaj ten gość robił w ogóle?
No dobrze. Ciemno. Orzel, dobra. Tylko mogłyby nie wyjść jakaś reszta, co? Chodź tu, panie Orzel. Cofnijmy się troszkę. Chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. Ty wielki. O shit! Łykaj pan. O matka. Ten skubaniec silny był. Nie to co ten tam na bagnach. To. O kurde. Panie majster. Nie! Co ty mi pan robisz? Holender, jasne, on chciał mnie, on mnie użarł i mnie kurde teraz zabija to. Co najlepsze, zaraz mnie zabije. O nie, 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 nie. O, Holender, strasznie szybko mnie to... Ała! Nie! Nie, nie żryj mnie, nie! Ała! Uciekaj, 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 uciekaj.
Tym ziomblem. Dobra, dobra, do tyłu. Regenerujmy tą energię. Dobrze! Jest! Ładnie, udało się. O kurde, to było ciężkie. Trupi jad. Król krypty. Uhuhu. Ale to było farciarskie, naprawdę. A jak długo działa ta jaskółka? Dobrze też, że kot dość długo działa. Bo już się martwi. Pochodnia. Mamy drugi... Czy ja chcę pochodnie? Może niekoniecznie. Ewentualnie jakby mi się zdarzyło, że mi się skończył ten, ale... Czy ja jestem tu gdzieś w stanie znaleźć rudę z znaczy znalazłem rudę z meteorytowej stali. Czemu jest taki dźwięk, jakby coś mnie atakowało? Chciałbym już stąd wyjść, ok? Dobrze? Tak się zrobiło trochę straszno. Chodzimy stąd. Tragedia. Jakiś kurde, to nie był gul, to był jakiś grawier czy coś. W ogóle utopce a topielce to są kurde różnica. Ciekawe, czym to się różni. Ciekawe, jaka jest różnica w ogóle w powstawaniu. W ogóle bardzo łatwo chyba to będzie sprawdzić, bo w sumie mamy pełne opisy. Ale powiedzmy sobie, że ja teraz nie będę szukał opisów. Tylko przebiegniemy się tędy. Z kim my tu jeszcze mamy do porozmawiania? Chyba w tej okolicy nie bardzo z kim mamy do pogadania. Z Abigail będziemy musieli... Czy ja w dobrą stronę poszedłem? Chyba powinienem pobiec w drugą. Czy w mieście mamy do pogadania z kimś?
Aha, w tym dla wielebnego to już muszę tylko zabić. Aż sobie sprawdzę, wiecie? Co ja tu mam do zrobienia? Mam 800 już. Brzemię przyszłości. Będę znaleźć przyjaciela Leuvaardena. O, to do jaskini od razu zejdzie. Muszę znaleźć paczkę kart. No dobra, gra w kości. Spoko. Aha, jeszcze muszę spróbować zagrać z Mikulem. Król krypty to jest już koniec, to już jest koniec. Pan salamandry. Okej. Walka na 5 sobie szukać mocniejszego przeciwnika, dobrze. Miejskie tajemnice. No i zlecenie na górę, kurde, nie mam tego. Nie wiem, pewnie będę musiał zostawić to zlecenie, bo w ogóle nie mam tej książki. Nie wiem, kto jeszcze mógłby mieć. Haren nie ma, no mi się zdawało, że ostatnio kupowałem tą książkę i nagle jej nie ma. Że Kalkstein ma? Bo to w sumie od Kalksteina mam.
Głodny jestem.
Ale z Kalksteinem chyba nie mogę jeszcze handlować, dopiero będę mógł w Wyzimie z nim handlować. Co jest takie trochę wkurzające. Jakby nie patrzeć, nie?
Smród!
Dobra.
Wszędzie smród!
No dobra. Podejdźmy sobie tutaj. A, tutaj jeszcze mamy... No kurde. Nasza randka czeka. Dobra, panie Mikul.
No.
Znalazłem dziwne krasnoludzkie kości.
Nie wiem, co ludzie ci Wielebny...
Spokojnie mi. Mówisz, że kości spaliłeś, a mnie się widzi, że to dym w oczy.
Niby skąd?
Zoltan mi powiedział. Nie obawiaj się, ja też jestem graczem.
Stracha żeś mi napędził. Przyjdź tu kiedy zagrać. Nudno stać cały dzień.
Czemu nie? Zagrajmy sobie z Mikulem.
Wow! To dowaliłem. Czwórkę piątek. Podbijamy stawkę. Już są trzy trójki. A z Mikulem to mi idzie. Odbijmy to. Jeszcze jedna trójka i jesteśmy w domu. Dwie czwórki też mogą być. Wygraliśmy. Więcej nie gram, więcej nie gram. Wygrałem to i dziękuję bardzo, panie Mikul. Skończyłem. Dobrze, czy tutaj gdzieś jest ognisko? Według mapy. No nie, ogniska są po drugiej stronie. No to nic. To nic, teraz pójdziemy sobie do... Tak patrzę, co tam z tyłu, a to mój wiatrak. Co mi widać w tle, jakby kto pytał, a to jest moje kolano. Sobie trochę inaczej siadam, chociaż i tak sobie zmienię tą pozycję, bo już mi... Muszę zmieniać pozycję, bo to tak od siedzenia. Ja to nagrywam ciągiem, jakby kto pytał. Zresztą ja już chyba tam mówiłem w którymś odcinku, że to nagrywam ciągiem. I nie... No siadam sobie po prostu na jakiś tam okres czasu.
Cokolwiek mieszka w tej jaskini, nie jest przyjaźnie nastawione. Powinienem się przygotować.
No właśnie, w tej jaskini będzie coś niebezpiecznego. Teraz to jest pytanie, bo ja powinienem... Co ja mogę się tutaj przygotować? I w jaki sposób? Czy tu gdzieś jest ognisko? Jest ognisko. Bardzo mnie to cieszy. Zobaczmy w alchemii, co ja mogę tutaj zmajstrować. Co on robi w ogóle? To pewnie jeden brązowy talent. Jaskółka. Puszczyk, zamieć. Zamieć mam jedną. Biała mewa. Co biała mewa? Zróbmy jeszcze jedną jaskółkę. Zróbmy sobie eliksir 2K razy. Puszczyka też zróbmy. I zamieć. I jeszcze jedną jaskółkę. I dobra. I na razie tak. Troszkę się tu przygotujemy rzeczywiście.
I nawet przed wejściem się wezmę i zapiszę tak porządnie. Bo tutaj wiem, że będzie ciężko. Okej. Okej. To tyle. Na razie. Bardzo mnie to cieszy. Trzeba ostrożnie. Że to się nie porusza. I dobrze, że wiem, że to trzeba ciężkim stylem bić, bo... Co tu się wyprawia? Echinops. Kurdeż. Wow! Co się z tym stało? O, coś tu jest. Tam zebrałem z tego echinopsa. Kurde, ta jaskinia jest całkiem spora. Gdzie? Dobrze. Jest jeszcze jeden. No kurde, właśnie z tym jest problem, że jak już są dwa, to jeden we mnie pluje gdzieś tam cały czas. Dobrze. Jakoś zadziałałem z tym. Co to? Ludzkie. Aha. Ludzkie szczątki, czyli do tego...
Gdzie? Co? Jak? Czemu ja nie widzę drugiego? Dobra, wiedziałem, że gdzieś jest drugi. Dobra, jaskółka mnie akurat ratuje. To jest dobre. Skubany. Nic więcej nie było? Wiem, że to przejście to było to, tak? No cóż, że tak powiem, nic nadzwyczajnego. Daliśmy radę na szczęście. Czy nic nadzwyczajnego, no kurde, ciężko było, jak te dwa zaczynały siepać, to było masakra. Okej, ale teraz prześpimy się do wieczora i wreszcie pójdziemy na naszą randkę. Mamy już przygotowane winko. Tu są, czyli najlepsze jakie może być. Dla mojej drogiej Wesny? Wesna. Moja droga Wesno. Jest, czeka na nas, wierna. O kurde, w końcu ją obroniłem, nie? Przed bandziorami. Bardzo mnie to cieszy.
No wreszcie. Myślałam, że już nie przyjdziesz. Straszno tu. Ciarki chodzą mi po plecach. Przyniosłeś wino, jak cię prosiłam?
Oczywiście. Nie zapomniałem tam. Proszę.
O, dziękuję. Już nabrałam odwagi.
Pokażesz mi teraz młyn?
A jakże? Obejrzysz sobie wszystko do woli.
W takim razie pani przodem.
Może nie powinnam tam wchodzić. Jeszcze mi się nowa sukienka pobrudzi.
Nie ma strachu. Wiedźmin znajdzie sposób i na to.
Patrz, że leziesz, matole.
Co jest?
W starym młynie znowu straszy.
Tak. Trzeba by Wiedźmina ściągnąć, albo magika jakiego.
Jak są potrzebni, to nigdy ich nie ma. Poczekamy, zobaczymy. Potwór nie zając, nie ucieknie. Racja, nie ma co narażać ludzi.
Stary młynie znowu straszy? Uuu. Pani We... Kurde, no zawsze mi się z Wiseną. Wesna, tak?